Cześć, jestem Michał. Na co dzień w Allegro zajmuję się show itemem, ale to, o czym chciałbym wam dzisiaj powiedzieć, nie ma z tym żadnego związku. Czas na małą historię. Wszystko działo się ponad rok temu, pod koniec lipca. Został mi miesiąc do oddania pracy licencjackiej. Wszystko było już przygotowane, droga była prosta, nic nie było w stanie mi przeszkodzić. No i wtedy zobaczyłem tego tweeta. Konkurs, implementacja gry, kuriozalne zasady, zapach wyzwania po prostu unosił się w powietrzu. Niestety termin zakończenia pokrywał się z terminem oddania pracy licencjackiej, więc no nie ma opcji, że wezmę udział. Ale skończyło się jak zwykle. Pracę pisałem na kolanie po godzinach, a skupiłem się na grze. Ale spokojnie, nie martwcie się. Udało mi się zarówno obronić, jak i skończyć grę na czas, a dzisiaj zamierzam wam pokazać, jak tego dokonałem. I mam na myśli oczywiście implementację gry, a nie licencjat. Ale najpierw konkursowe zasady. Czas wyzwania to 5 tygodni. To, co mieliśmy zaimplementować, to jednoosobowa strzelanka. Całość miała działać na Chromie, na najnowszym Windowsie 10. No i w związku z tym, że to przeglądarka, no to albo wykorzystam JavaScript, albo jakiś język, który kompiluje się do WebAssembly. Całość musiała zajmować co najwyżej 31 KB i w tym jest zarówno kod, jak i wszystkie asety. Renderować musiała się w takiej dziwnej rozdzielczości, gdzie większa była wysokość niż szerokość, przez co te piksele były takie prostokątne, bo całość musiała być rozciągnięta do 16:9. W każdej klatce obrazu mogło być co najwyżej 32 kolory, co też było niemałą trudnością. No i chociaż gra była testowana na naprawdę potężnym komputerze, no to nie miał on dostępu do internetu, więc żadne ściąganie asetów z internetu nie wchodziło w grę. No i teraz pokażę wam to, co udało mi się zaimplementować przez ten miesiąc. Akcja gry dzieje się właśnie na takich poziomach. Każdy poziom jest generowany proceduralnie. Nie za dużo widać, bo jest dosyć ciemno. Każda klatka zawiera tylko 32 kolory, przez co ta paleta kolorów jest dosyć ograniczona. Gracz co prawda ma nieograniczoną ilość amunicji, ale musi uważać, aby jego broń się nie przegrzała. Po wyeliminowaniu wszystkich przeciwników podliczany jest wynik i przechodzimy do następnego poziomu, który będzie inny niż ten, który przed chwilą rozgrywaliśmy. No i powinien być też trudniejszy.
No dobra. Wykorzystałem ostatecznie około 11 kilobajtów, czyli 36% dostępnego budżetu. To można było jeszcze z jednej strony zdecydowanie zmniejszyć ten rozmiar, no a z drugiej strony mogłem wykorzystać te pozostałe kilobajty do dodania jakichś ciekawszych feature'ów. To jest screen, który zawiera kod całej gry. Tutaj jest zarówno logika, tekstury i dźwięki, więc jeżeli ktoś byłby na tyle skrupulatny, żeby teraz literka po literce to przepisać, no to dostałby całą grę. I teraz pokażę Wam kilka wybranych rozwiązań, które użyłem podczas implementacji, zaczynając od generowania poziomów. Jak wspomniałem, każdy poziom jest generowany proceduralnie. Cechuje się tym, że ma sporo otwartej przestrzeni, ale też zakamarki, w których można się schować. No i trochę szukałem algorytmu, który pozwoliłby mi to osiągnąć i w końcu zdecydowałem się na implementację automatu komórkowego. Najbardziej znany automat komórkowy, który zapewne wszyscy znacie, to jest gra w życie, wymyślona przez brytyjskiego matematyka Johna Conwaya. Mniej więcej tak to wygląda. Jest to dwuwymiarowa plansza z aktywnymi lub martwymi komórkami. I tutaj symulacja przebiega według prostych zasad. Martwa komórka, która ma trzech żywych sąsiadów, staje się żywa, a żywa komórka, która ma dwa albo trzech żywych sąsiadów, pozostaje nadal żywa. W przeciwnym wypadku ginie. Ja użyłem symulacji z nieco innymi zasadami. Najpierw losowo wypełniłem planszę żywymi komórkami, a następnie symuluję 10 pokoleń automatu komórkowego. Zasady mojego automatu komórkowego były zdecydowanie uproszczone. Tutaj jeżeli komórka była żywa i miała mniej niż 4 sąsiadów, umierała, a jeżeli była martwa i miała więcej niż 5 sąsiadów, ożywała. I to dawało takie efekty. No i tutaj pojawia się problem. Przeciwników rozmieszczam na mapie w losowych, pustych polach. Gracz, aby przejść do kolejnego etapu, musi wyeliminować wszystkich przeciwników na tym poziomie, na którym aktualnie się znajduje, a to może być problematyczne, bo jeżeli przeciwnicy pojawią się w tej dziupli tutaj, no to gracz do nich zwyczajnie nie dotrze i ukończenie poziomu nie będzie możliwe. Dlatego musiałem wypełnić obszary, do których nie można było dotrzeć. W ten sposób oznaczałem wszystkie pola, do których można było dotrzeć od początku ze środka mapy, a pozostałe obszary, do których nie dało się dotrzeć tym algorytmem, wypełniałem. Pseudokod algorytmu, którego użyłem, prezentuje się w ten sposób. Na początku definiuję sobie pustą mapę i kolejkę. Na mapie oznaczam środek i dorzucam go do kolejki. Następnie, dopóki kolejka nie jest pusta, ściągam z niej kafelek i iteruję się po jego sąsiadach. Każdego sąsiada oznaczam na mapie i dorzucam do kolejki. Kiedy już opróżnimy kolejkę i kolejka będzie pusta, iteruję się po wszystkich polach na właściwej mapie. Wtedy, kiedy pole jest puste i nie zostało odwiedzone przez nas algorytm, to oznacza, że do danego pola nie można dotrzeć od środka mapy, zostaje więc wypełnione.
Innym problemem, z jakim musiałem się zmierzyć, jest renderowanie tekstu. Wiem, że gra będzie uruchamiana na Windowsie 10, bo tak gwarantują zasady, więc wiem, jakie tam będą fonty. No to nic bardziej prostego. Definiuję sobie jakiś font monospace, kolor na biały, no i renderuję tekst. Teoretycznie pozamiatane, robota skończona, no ale nie do końca, bo gdy zbliżymy tekst, to zobaczymy, że wygładzanie fontów wykorzystuje setki, a nawet tysiące kolorów, a to z kolei niedobrze, bo zasady mówią, że w jednej klatce nie może być więcej niż 32 różne kolory. No i niestety wygładzania nie da się wyłączyć, bo kontroluje je system. Dlatego postanowiłem wyrenderować w pamięci swojego fonta. Wszystko zaczyna się od iterowania po wszystkich literach w zbiorze znaków ASCII. Wtedy tworzę sobie dla każdego takiego znaku teksturę w pamięci, renderuję pojedynczą literę na tą teksturę, a następnie iteruję się po wszystkich pikselach danej tekstury. Jeżeli jest on innego koloru niż czarny, czyli nie jest tłem, jest albo częścią znaku, albo wygładzania, no to ustawiam kolor tego piksela na biały. No i następnie dodaję do mapy taką przygotowaną teksturę. Wtedy, żeby wyrenderować string, iteruję się po prostu po każdym znaku, który w tym stringu jest. Wyciągam odpowiednią teksturę z mapy i renderuję ją w odpowiednim miejscu. W ten sposób dostajemy tekst, który nie jest już taki gładziutki, ale za to jednokolorowy. Natomiast jeżeli chodzi o same tekstury, w grze używam kilka tekstur, niestety te pliki są zbyt duże, żebym mógł je użyć. Każda tekstura jest jednobitowa, więc wpadłem na pomysł prostej kompresji. W procesie budowania ładuję teksturę. Każdy jej wiersz zamieniam na liczbę w systemie binarnym. Te liczby zamieniam na system szesnastkowy i osadzam je w kodzie źródłowym jako tablicę stringów. To się dzieje w procesie budowania. Natomiast w trakcie ładowania gry biorę te liczby, zamieniam je ze stringa na inta i z powrotem na stringa, ale już tym razem w systemie binarnym. No i w ten sposób mam w pamięci wejściową teksturę. Podobna sytuacja jest z dźwiękami. Mam w grze 5 dźwięków, rozmiar plików audio nie pozwala na ich użycie, no ale na szczęście w przeglądarce mamy Web Audio API. No i tak sobie napisałem prostą funkcję. Na początku tworzę sobie oscillator node, podpinam do niego kontroler głośności, ustawiam wyciszenie dźwięku po 50 milisekundach i odtwarzam dźwięk. I wtedy definicja samego dźwięku wygląda już prosto. Definiuję typ fali, częstotliwość i głośność zależną od źródła dźwięku od gracza. Im dalej źródło dźwięku, tym cichszy będzie dźwięk. No dobra, mógłbym mówić jeszcze długo o technikach, które wykorzystałem, ale dlaczego w ogóle wam o tym mówię? Trochę chciałem się pochwalić, ale poza tym chciałem wam pokazać, że game dev to całkiem fajna rzecz i masa zabawy. A tworzenie gier, szczególnie w dzisiejszych czasach, nie jest już takie trudne i jest fantastycznym wykorzystaniem waszych umiejętności. Gdybym miał wam powiedzieć, jak zacząć, to poleciłbym silnik Unity. Jest on przyjazny dla początkujących, w internecie jest masa materiałów do nauki, no i można pisać w C-Sharpie, który na pewno na tej sali ma wielu fanów.
Kiedy już ogarniecie podstawy, to zachęcam do udziału w Game Jamach. Mają one krótką formę, są idealną okazją do nauki. No i zbiera się wokół nich wspierające się community, które dzieli się pracą i no, generalnie masa frajdy jest. A jest w czym wybierać, to jest kalendarz Game Jamów na najbliższe 2 tygodnie. Ja osobiście najbardziej polecam największą tego typu imprezę, czyli Ludum Dare. Najbliższa edycja zaczyna się w weekend 5 października, czyli całkiem niedługo. Gry powstają na temat, który wybiera społeczność. Można brać udział w bardziej wyluzowanej wersji Jam, czyli bierzemy udział albo solo, albo w teamie i mamy 72 godziny na napisanie gry. Tutaj można też użyć jakichś ich istniejących assetów. Albo bardziej hardkorowa wersja compo. Tutaj już startujemy tylko solowo, mamy tylko 48 godzin i wszystkie asety i kod muszą powstać w ciągu tych 48 godzin. No i na koniec kilka linków, strona silnika Unity, strona wspomnianego przed chwilą Ludum Dare, a jeżeli ktoś po prostu chciałby obczaić kod albo zagrać w moją grę, no to tu jest link do repo. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję.